Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z zupełnie innym filmem, z filmem, który chodził mi po głowie od pewnego czasu i pomyślałam, że może być przydatny dla osób, które mają wrażenie, że mówimy kodem, <laughs> którego nie rozumieją, cały czas opowiadając coś o jakichś kitach, warsztaty z kitem, bez kitu, kupiłam kit, nie kupiłam kitu, kiedy będzie jakiś nowy kit i co to za kit i kto nam ten kit wciska. A tutaj po prostu chodzi o kit, czyli zestaw materiałów. I pomyślałam, że w tym filmie pokażę Wam, czym jest właśnie ten tajemniczo brzmiący kit. W moim wykonaniu przynajmniej. Jeśli jeszcze nie wiecie, ja nazywam się Ania, wykonuję warsztaty online, stacjonarne, wykonuję albumy metodą scrapbookingu, uczę też innych, jak takie albumy wykonać. Praktycznie co trzy tygodnie pojawia się jakiś nowy warsztat na album z kitem, czyli właśnie z zestawem materiałów pozwalającym stworzyć nam nasz piękny album. I w tym filmie chciałam Wam pokazać, co znalazło się w ostatnim kicie warsztatowym. To jest warsztat numer dziewięć, kit dziewięć dwa tysiące dwadzieścia dwa, Księga Czarów, i był to warsztat magiczny w klimacie Harry'ego Pottera z kolekcji Zoyu Design. Tutaj od razu na początku chciałabym zaznaczyć, że te warsztaty już nie są dostępne w tym wers- tej wersji z kitem, ale w związku z tym, że już dziewczyny swoje kity mają, <laughs> kto policzy, ile razy spadło słowo kit w tym czasie, to naprawdę po, pozdrawiam serdecznie, bo myślę, że już powiedziałam z dwadzieścia razy słowo kit. Ale tak, te kity już dziewczyny u siebie mają i ja stwierdziłam, że pokażę Wam, co w tym warsztacie było, co to właściwie jest ten kit. To może zacznijmy właśnie od takiego krótkiego wprowadzenia. Warsztaty online polegają na tym, że zakupujecie dostęp do warsztatu i jest on prowadzony w formie warsztatu online, czyli nagranego już filmu. Otrzymujecie na własnego maila, którego podaliście przy zapisie, linka do warsztatów. Tam znajdują się filmy już wcześniej przeze mnie nagrane, obrobione, czekają na Was do wspólnego tworzenia. I to jest ta część dostęp. Ale jest też część z kitem. Kit, czyli zestaw materiałów, który możecie sobie kupić do tego warsztatu online, kupić go po prostu u mnie. I to jest najprościej rzecz ujmując zestaw wszystkich potrzebnych materiałów do wykonania danego albumu. Materiałów, ale nie narzędzi. Czyli we własnym zakresie musicie mieć takie rzeczy jak nożyczki, coś do cięcia, coś do bigowania, klej, linijka, ołówek. I z tym już możecie tworzyć moje warsztaty.
Pokażę Wam może, co było w tym kicie i będę na podstawie tego cały czas Wam coś tutaj opowiadać. Na początek chciałabym Wam pokazać, że zawsze staram się załatwiać dla Was jakieś gratisy od firm, z którymi aktualnie współpracuję. I tak tutaj Zoyu Design przeszło samo siebie. Agnieszka, bardzo Ci serdecznie pozdrawiam i dziękuję za gratisy, które przygotowałaś dla warsztatowiczek. To wszystko, co tutaj widzicie, to jest gratis. To wszystko były gratisy. Ode mnie też się coś znalazło. Długopis z napisem czaruję z Ania Tworzy i ściągawka cale na centymetry, bo ja na, mm, biguję na calach, mówię też w centymetrach, ale tak, żeby Wam było jeszcze wygodniej, to taką podziałkę zawsze Wam wrzucam. Więc te dwa gratisy są ode mnie. A tutaj szaleństwo gratisowe od Zoyu. Była jedna losowa mała kolekcja. Każda osoba, która kupiła warsztat z kitem, otrzymała jedną małą kolekcję Zoyu Design. Oczywiście, jeżeli to był warsztat z kitem właśnie <laughs> Zoyu. Do tego gratisowe elementy do wycięcia. Kolejne elementy do wycięcia, tym razem świąteczne. Kolejne z kolekcji Eclipse. I jeszcze każdy otrzymał duży bloczek kolekcji Pet Party od Zoyu Design. Także bardzo dziękuję w imieniu warsztatowiczek. Mam nadzieję, że się Wam te gratisy podobały. No i to jest właśnie ten magicznie brzmiący kit warsztatowy. Ja staram się, żeby zawsze były one jak najlepiej dla Was zapakowane, aby otwieranie ich było dla Was czymś fajnym, żeby Was to po prostu cieszyło. No i zobaczmy, co w tym kicie warsztatowym się znajduje. To jest taka po prostu bibuła zapakowana. W magicznym klimacie, myślę, bo taka czarna, błyszcząca. I to jest właśnie ten kit warsztatowy do warsztatu Księga Czarów. Od razu tutaj na początek pokazuję jeszcze gratisy od Kreatywnej Pracowni. Ta tiara była akurat w warsztacie, ale sowa, ten papirus i list to gratisy od Kasi z Kreatywnej Pracowni. Kasia zawsze dla moich warsztatowiczek ma też przygotowany rabat dwadzieścia procent na wszystko w sklepie Kreatywna Pracownia, także każda osoba, która zakupi warsztaty z kitem, otrzymuje rabacik dwudziestoprocentowy. Album, który będziemy sobie omawiać, to jest album z pudełkiem. To był album w, pudełce, w pudełku H D F i to pudełko oczywiście się znajduje w naszym kicie warsztatowym. Ono już jest pięknie zapakowane i przygotowane do tego, aby je skleić. Tak wygląda ta wersja pudełeczka, które będziemy sobie tworzyć na warsztacie. No i to jest taki kit warsztatowy, czyli wszystkie potrzebne elementy spakowane pięknie dla Was, przygotowane. Kity warsztatowe mają to do siebie, że nawet jeżeli nie jesteś osobą początkującą, to jest to dla Ciebie ogromne ułatwienie w tworzeniu, dlatego że masz już wszystko, co potrzebne w jednym miejscu i już nic nie musisz sobie dokupywać z takich materiałów. Zobacz, tutaj jest magnesy neodymowe przyklejone.
Ja je od razu tutaj stąd zabieram. Ja je zawsze przyklejam właśnie, żeby gdzieś tam do paczkomatu czy gdzieś z paczki się nie oderwały. One są po prostu sklejone. I to są magnesy neodymowe o grubości jeden milimetr, szerokości dziesięć milimetrów. W tym kicie warsztatowym było ich, jest ich potrzebne szesnaście sztuk. Ja zawsze daję więcej, tak jakby się jakiś gdzieś złamał przez przypadek, zniszczył, to żeby dziewczyny miały w zapasie. No i zobaczmy, co więcej znalazło się w tym kicie warsztatowym. Tak jak wspominałam, kolekcja tutaj akurat magiczna Zoju, więc będę pokazywać właśnie na tej podstawie. W paczuszce, dziękuję za wybór moich warsztatów i życzę miłego tworzenia, znajdują się wszystkie potrzebne elementy do wykonania naszego albumu. I tutaj akurat ten kit warsztatowy jest dość um, rozbudowany, naprawdę to chyba jeden z większych takich kitów, które przygotowałam. I dużo, dużo rzeczy jest tutaj potrzebnych do stworzenia tego albumu. Od razu Wam tutaj mogę pokazać te wszystkie rzeczy i powiedzieć, że jeżeli chodzi o kompletowanie samodzielnie takiego kitu, to zawsze jest to troszkę bardziej czasochłonne, pracochłonne, no i oczywiście wymaga od Was zamawiania z wielu różnych miejsc, co generuje dodatkowe koszty przesyłki. Tutaj mamy akurat wycięte przy pomocy plotera zamknięcia. Tutaj mamy światełko do naszego albumu, bo album ma świecącą okładkę. Tutaj jest sznurek woskowany, związany, przygotowany. Mamy wycięte kółeczka, mamy wycięte kółka w różnych rozmiarach, czarne, kraftowe, ćwieki, wszystko spakowane, wyliczone. Również wycięty herb Hogwartu, czy tam po prostu herb z literką H, jeżeli ktoś nie chce iść w klimat magiczny. Jest arkusz z zabezpieczeniami. No i jest jeszcze koperta, która też akurat w tym kicie jest nam potrzebna. Kolejna rzecz, która jest też bardzo fajna, to jest tektura introligatorska docięta do wymiarów okładki. Mamy dwie na okładkę, jedną na grzbiet. Tektura, którą ja używam, jest naprawdę bardzo mocna, więc tutaj też już nie trzeba się martwić, jak ja to dotknę, czym ja to dotknę, bo macie już to docięte. Tak samo jeśli chodzi o okładkę, ja pracuję z płótnem introligatorskim o podłożu papierowym. Tutaj akurat mieliśmy w takim pięknym kolorze granatu. I tutaj są wszystkie elementy takie papierowe potrzebne. I zobaczcie, bo to się tak wydaje, ale zobaczcie, ile papierów bazowych jest w takim kicie warsztatowym. czterdzieści arkuszy papieru bazowego kraftowego dwieście pięćdziesiąt gram, piętnaście arkuszy papieru czarnego dwieście pięćdziesiąt gram. Do tego mamy jeszcze arkusze w kolorze kremowym, do tego mamy jeszcze wydrukowane arkusze dodatkowe, arkusze z grafikami i list z Hogwartu akurat w tym warsztacie się znalazł. I tutaj jeszcze napisy i kolekcję Zoju.
Jedna duża kolekcja, druga duża kolekcja i jeszcze pojedyncze arkusze. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. dwanaście dużych arkuszy kolekcji Zoyu, plus jeszcze dwie pełne duże kolekcje. Same kolekcje i same te dodatki od Zoyu to jest chyba koszt ponad osiemdziesiąt złotych, jeżeli chodzi o same papiery. I jeszcze tutaj pod spodem jest dodatkowa folia, która będzie nam też potrzebna do wykonania elementu pop-up. Tak prezentuje się kit warsztatowy na warsztat numer dziewięć Księga Czarów. Mam nadzieję, że chociaż trochę rozwiałam Wasze wątpliwości, czym jest kit warsztatowy, a jeśli macie jakiekolwiek pytania w tym temacie, proszę piszcie do mnie na maila aniatworzykontakt małpa gmail kropka com lub napiszcie tutaj w komentarzu, ja chętnie odpowiem na każde pytanie, jeżeli tylko będę oczywiście znała na nie odpowiedź. A moje dziewczyny, które kupują u mnie warsztaty, też poproszę o opinię tutaj na dole, bo może osoby, które jeszcze nie miały okazji skorzystać z warsztatów z kitem, będą mogły z Wami porozmawiać i rozwiać jakieś wątpliwości. Także teraz, jeśli zobaczycie, czy usłyszycie, że rozpoczęły się zapisy na warsztaty z kitem, to mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. U mnie zawsze jest do wyboru opcja z kitem lub opcja zakupu samego dostępu i samodzielnego skompletowania sobie kitu warsztatowego. Kit warsztatowy zawsze na warsztatach omawiam i pokazuję, co dokładnie się w nim znalazło, więc osoby, które zdecydowały się na zakup samego dostępu, są w stanie sobie skompletować ten kit, tylko po prostu w takim ogólnym rachunku wyjdzie to drożej. Oczywiście to już decyzja jest Wasza, czy chcecie sobie um, kompletować kit samodzielnie, czy chcecie sobie zakupić warsztaty z kitem, czy chcecie e, zakupić sobie sam dostęp. Możecie też oczywiście zakupić sam dostęp i tworzyć z innej kolekcji, którą na przykład macie w domu. E, Także opcji jest wiele, moje warsztaty mają zawsze dostęp dożywotni, dla każdego jest dostęp dożywotni, więc jak raz je kupicie, możecie tych albumów tworzyć tysiące i widzę, jak moje dziewczyny, moje warsztatowiczki tworzą kolejne, kolejne albumy na podstawie warsztatów, e, więc jest to taka inwestycja w siebie, która na pewno Wam się zwróci i z której możecie korzystać wielokrotnie. Mam nadzieję, że powiedziałam wszystko i niczego nie pominęłam, także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę zadajcie je tutaj w komentarzu do filmu. Ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. No i oczywiście serdecznie zapraszam na moje warsztaty online. Aktualnie trwają zapisy na kolejne warsztaty z kitem właśnie. Zostawię link Wam tutaj w opisie do filmu. Ode mnie to już dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.